Kolejną książką Beaty Pawlikowskiej, e, którą Wam serdecznie polecam, jest to Księga Dobrych Myśli. Oczywiście objętościowo e, jest niemała, jednak jest to książka, którą się czyta po stronie dziennej. Jest to tak odzwierciedlenie kalendarza. Na przykład otwieracie sobie na dacie dwudziestego piątego dwudziestego szóstego czerwiec i czytacie sobie jedną, tylko wyłącznie jedną stronę. Jest to książka dla zabieganych, zapracowanych, dla tych, którzy cały czas mówią, że nie mają czasu, nie mają kiedy, nie ma miejsca. Także, moi drodzy, nie ma wymówek. Jeżeli chcecie nauczyć się myśleć pozytywnie, jeżeli chcecie wnieść coś dobrego, pozytywnego w swoje życie, polecam Wam księgę, polecam Wam Księgę Dobrych Myśli, ponieważ warto uczyć się nowych rzeczy. A Beata Pawlikowska jest moim zdaniem taką osobą wartą naśladowania i jest mistrzem w przekazywaniu, w przekazywaniu tych dobrych, dobrych wiadomości. Pewnie wszyscy znają jej słynne żółte karteczki odręcznie pisane, czy to z kalendarza, czy to z, z profilu autorki. Osoba inspirująca mnie osobiście bardzo, bardzo natchnęła i zmieniła moje życie dzięki książkom, za co jej bardzo osobiście dziękuję i będę je polecała bardzo serdecznie każdej osobie. Jest to profil dla recenzji książek dla dzieci i młodzieży, dlatego zdecydowałam się pokazać te książki, ponieważ my dorośli mamy wpływ na nasze dzieci poprzez to, jak mówimy do nich, jak się do nich zwracamy, jak rozmawiamy między nami dorosłymi, ponieważ nawet jak nam się wydaje, że dzieci nie słyszą, to uwierzcie mi, że one będą taką, za taką ścianą i będą słyszały. Będzie grał telewizor, będzie ściana, będą one tam głośno się bawiły, a one i tak usłyszą to, co Wy mówicie. Może nie wszystko, ale bardzo dużą część. Wiem, ponieważ sama mam dzieci, sama mam dużo, dużo kontaktu z dziećmi e, zawodowo, więc wiem, jak one rejestrują wszystko, a nawet jeżeli nie będą pytały, nie będą komentowały, to to im się wdrukowuje w ich główkach i potem one to wszystko odtwarzają, czy w czasie zabawy, czy potem w dorosłym życiu. Dlatego, jeżeli jest coś, co przeszkadza Wam w Waszym życiu, w Waszym sposobie myślenia, jeżeli jest coś, co Was blokuje, zatrzymuje w postępie, w rozwoju, to sięgamy po książki, między innymi po Księgę Dobrych Myśli, między innymi po księgi, po książki raczej Beaty Pawlikowskiej, ponieważ za jej pomocą można bardzo dużo zdziałać, zmienić na lepsze w swoim życiu. Bawcie się dobrze i wszystkiego dobrego.